To pytanie czasem dostaję, gdy mówię komuś, że pracuję na Adobe. Dokładnie na Premiere Pro i w ogóle na całym pakiecie.
W sumie to czemu nie pracujesz na Resolve? Jest za darmo i w ogóle fajny taki program.
Można wprowadzić mądre określenie dług technologiczny. Czyli to jest taki dług, który zbiera się latami, na przykład w programowaniu. Stawia się jakiś produkt, z którego korzystają użytkownicy, ale jest on napisany na przykład w języku, który jest już delikatnie przestarzały, lub istnieje język, który byłby lepszy w tym danym momencie. I co prawda używanie tego trochę jest nad wyraz tutaj w branży kreatywnej i w ogóle w pracy z programami montażowymi, ale delikatnie może wam to nakreślić, że zawsze będzie istniał jakiś lepszy program, modniejszy program. Akurat Blackmagic pompuje niesamowite ilości kasy w marketing, żeby ten Resolve też był popularny i po drugie mają też taką taktykę trochę freemium, czyli udostępniają ci część rzeczy za darmo, ale tak naprawdę wszyscy dobrze wiemy, że trzeba wykupić tą lepszą wersję Resolve'a, żeby sobie pracować na takim levelu jak ja. Natomiast odpowiadając na to kluczowe pytanie, ja po prostu pracuję w całym środowisku Adobe i nie wyobrażam sobie teraz zmienić wszystkiego pod dyktando innego programu, bo po pierwsze nie da mi to nic. Jakby ja to, co zrobię sobie w Resolve'ie, to zrobię piętnaście razy szybciej w Adobe. Po drugie i tak potrzebuję środowiska i ekosystemu Adobe. Cały czas pracuję sobie w Photoshopie, cały czas wszystko przesyłam do Aftera. Natomiast, żeby nie było, Resolve jest naprawdę świetnym programem i można zrobić tam fantastyczne rzeczy. Prawdopodobnie gdybym dwanaście lat temu akurat wybrał sobie Resolve'a, nie wiem, czy on już był, ale pewnie tak, to być może do dzisiaj bym sobie w nim siedział.